Miłość szczęśliwa. Czy to jest normalne? Czy to poważne? Czy to pożyteczne? Co świat ma z dwojga ludzi, którzy nie widzą świata? Wywyższeni ku sobie, bez żadnej zasługi, pierwsi lepsi z miliona, ale przekonani, że tak się stać musiało. W nagrodę za co? Za nic. Światło pada znikąd, dlaczego właśnie na tych, a nie innych? Czy to obraża sprawiedliwość? Tak. Czy narusza troskliwie piętrzone zasady? Strąca ze szczytu morał? Narusza i strąca. Spójrzcie na tych szczęśliwych. Gdyby się chociaż maskowali trochę, udawali zgnębienie, krzepiąc ty, tym przyjaciół. Słuchajcie, jak się śmieją, obraźliwie. Jakim językiem mówią, zrozumiałym na pozór, a ich ceremonie, ceregiele, wymyślne obowiązki względem siebie. Wygląda to na zmowę za plecami ludzkości. Niech ludzie, nie znający miłości szczęśliwej, twierdzą, że nigdzie nie ma miłości szczęśliwej. Z tą wiarą lżej im będzie i żyć, i umierać.
Ja, Maciej, biorę Ciebie, Angeliko, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Angelika, biorę Ciebie, Macieju, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek tego niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Small city thinking, I get why you left. Small-minded people sure know how to drink. I came to the party, I laughed at the jokes you made. I wish that I hadn't, 'cause now the joke's on me. I didn't come here just so I could watch you make a mess. I didn't come here to ugly cry in my favorite dress.
So what the hell were you thinking then when you kissed her lips? Now I'm kinda glad you did. 'Cause now you uh, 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 adore me, adore me. Go ahead now. Uh, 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 adore me, adore me. Little did I know she wanted you alone. I thought she was over you, but I guess I was wrong. I came to the party, I laughed at the jokes she made. I wish that I hadn't, 'cause now the joke's on me. I didn't come here just so I could watch you make a mess. I didn't come here to ugly cry in my favorite dress. She thought she could tear us apart when she kissed your lips. Oh, what a plot twist. 'Cause now you uh, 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 adore me, adore me. Go ahead now. Uh, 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 adore me, adore me. Oh, so cruel. Oh, so cruel. Adore me, adore me, adore me. Go ahead now. Adore me, adore me, adore me.